Zakończył się listopad, pora go podsumować. Listopad miał dwadzieścia dni pracujących, ponieważ odpadły nam dwa dni świąteczne, pierwszy i jedenastego listopada. Listopad podsumowujemy według następujących tematów. Wybory parlamentarne w Izraelu, stopy procentowe, projekcja od N B P, nowa listopadowa, ludność, inflacja, wynagrodzenia, emerytury i renty, bezrobocie, P K B, kursy walut i ceny paliw. pierwszego listopada w Polsce przypadło święto, mieliśmy dzień wolny. Wtorkowe wybory parlamentarne za to odbyły się w Izraelu i wygrały je prawicowa koalicja popierająca byłego premiera Benjamina Netanyahu, która zdobyła sześćdziesiąt cztery mandaty w liczącym sto dwadzieścia miejsc Knesecie. Jest to o tyle ważne, ponieważ rzutuje to na to, co się dzieje w Ukrainie. Państwa Zachodu oczekują reakcji ze strony Izraela. Do tej pory było to mało prawdopodobne, ponieważ nie było rządu większościowego i wybory w, w Izraelu odbywały się dość często. Teraz jest pierwsza szansa na to, że Izrael opowie się po którejś ze stron. trzeciego listopada mamy aż dwie istotne informacje i obie tyczą się stóp procentowych. Po pierwsze, Bank Centralny U S A podnosi stopy procentowe o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych do poziomu trzy przecinek siedemdziesiąt pięć - cztery procent. Prawdopodobnie będzie to ostatnia tak wysoka podwyżka, kolejna jest spodziewana na grudzień w granicach pół punktu procentowego, nie wykluczając jednak zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Druga ta informacja dotycząca stóp procentowych to Bank Anglii decyduje się na podnieść ósmy raz, y, i zarazem najwyżej od trzydziestu trzech lat stopy procentowe, konkretnie o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych do poziomu trzech procent. Na naszym krajowym podwórku ze stopami procentowymi jest troszeczkę inaczej. Rada Polityki Pieniężnej decyduje się po raz kolejny pozostawić stopy procentowe na tym samym poziomie, więc sześć przecinek siedemdziesiąt pięć jest z nami nadal. czternastego listopada dowiadujemy się, dlaczego nie mieliśmy podniesionych stóp procentowych. Mianowicie dostajemy nową listopadową projekcję P K B i inflacji od N B P. Jest to trzecia w tym roku, ale już ostatnia. I jak z niej widzimy, inflacja w tym roku ma się zamknąć na poziomie czternaście i pół procent. Jest to średnioroczny odczyt. W przyszłym roku nadal ma być źle, ale nieco lepiej, trzynaście i jedna dziesiąta procent. W dwa tysiące dwudziestym czwartym ma być to pięć i dziewięć dziesiątych procent i dopiero normalny rok przyjdzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli trzy i pół procent gdzieś w środkowej części roku i trzy i pół procent ma wyjść średnioroczna inflacja. Z P K B sytuacja ma się jeszcze gorzej niż z inflacją. O ile w tym roku mamy mieć P K B na poziomie cztery i sześć dziesiątych procent, co jest rzeczywiście realną informacją, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim mamy mieć bardzo zły wynik, siedem dziesiątych procent i jest to znacznie gorzej niż to, co przewidywaliśmy jakiś czas temu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym lekko się odbijemy do dwóch procent i dopiero jakaś względna norma przyjdzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym trzy i jedna dziesiąta procent. Jak widzimy, najbliższy normalny rok to rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym mogą być po prostu latami na przetrzymanie. piętnastego listopad i dwie istotne informacje. Pierwsza z nich to ogólnoświatowa. osiem miliardów ludzi na świecie. Na świecie przybył nam ośmiomiliardowy obywatel. Jest to oczywiście data umowna, ponieważ nie wiadomo, kiedy to rzeczywiście się stało. Niemniej jednak O N Z wybrała, wybrało tą datę na taką symboliczną.
I krajowe podwórko, inflacja. Kolejny raz mamy odczyt inflacyjny za miesiąc poprzedzający, w tym wypadku za październik. Inflacja jest znowu rekordowa i wynosi siedemnaście i dziewięć dziesiątych procent. Jest to bardzo dużo. Ciekawe informacje dostajemy od GUS-u osiemnastego listopada, mianowicie przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto w gospodarce narodowej w województwach w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I widzimy z niego jasno, że Polska jest bardzo podzielona również ze względu na wynagrodzenia. Zdecydowanie najlepiej zarabia się w województwie mazowieckim sześć tysięcy siedemset trzydzieści pięć złotych i trzynaście groszy. Bardzo dobrze radzą sobie jeszcze cztery województwa. Województwo dolnośląskie pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, województwo małopolskie pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt cztery grosze, województwo pomorskie pięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwa złote trzydzieści cztery grosze i województwo śląskie pięć tysięcy sześćset dziesięć złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Niestety nie wszędzie jest tak dobrze, zdecydowanie gorzej jest we wschodnich województwach. Województwo warmińsko-mazurskie ma najmniejsze średnie wynagrodzenie, jest to cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy, za nim jest województwo podkarpackie, albo właściwie tuż przed, cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych i trzynaście groszy i województwo świętokrzyskie cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Na dwudziestego drugiego listopada przypadają nam dwie istotne informacje. Pierwsza z nich tyczy się przeciętnego zatrudnienia i wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I to zatrudnienie wyniosło sześć milionów pięćset tysięcy dziewięćset etatów i było wyższe niż w roku poprzednim o dwa i cztery dziesiąte procent i również niewiele wyższe niż w miesiącu poprzedzającym, ponieważ o jedną dziesiątą procenta. Natomiast wynagrodzenie wyniosło sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze brutto, co stanowi więcej o trzynaście procent niż w roku poprzednim i względnie tyle samo, co w miesiącu wrześniu. Druga istotna informacja tyczy się emerytów, rencistów, emerytur i rent. I w Polsce liczba emerytów i rencistów wyniosła dziewięć milionów dwieście osiemdziesiąt tysięcy sześćset osób i była około cztery dziesiąte procent niższa niż ta w roku poprzednim. Jeżeli chodzi natomiast o samych emerytów, to jest ich więcej, ponieważ jest ich w tym momencie siedem milionów sto jeden tysięcy, a w roku poprzednim było siedem milionów osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, także przyrost około dwunastu tysięcy osób. Cała ta grupa emerytów i rencistów stanowi dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte procent społeczeństwa. Średnia emerytura z zusu wyniosła dwa tysiące sześćset czterdzieści cztery złote i osiemdziesiąt cztery grosze, ale mediana jest zupełnie inna, wyniosła dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery złote i pięćdziesiąt sześć groszy. Mieliśmy coś o zatrudnieniu, to mamy też coś o niezatrudnieniu, czyli bezrobocie. dwudziestego piątego listopada dostajemy informację od GUS na temat stopy bezrobocia i ta stopa bezrobocia jest taka sama jak w miesiącu poprzedzającym, czyli pięć i jedna dziesiąta procent zarówno we wrześniu, jak i w październiku, co daje nam łącznie siedemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osób bez pracy.
Najlepiej, jeżeli chodzi o sztuki, to województwo lubelskie, piętnaście tysięcy sto osób bez pracy, co przekłada się na cztery i dwie dziesiąte procent osób bez zatrudnienia, ponieważ w województwie lubuskim mieszka stosunkowo mała liczba osób, poniżej miliona. Zdecydowanie więcej osób bezrobotnych jest w województwie mazowieckim regionalnym z wyłączeniem Warszawy, czyli siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset osób. Jeżeli chodzi o procentowy udział, to zdecydowanie najlepszej jest w mieście stołecznym Warszawa dwa i jedna dziesiąta procent osób bezrobotnych, co przekłada się na ponad czterdzieści tysięcy osób bez pracy. Na drugim miejscu województwo wielkopolskie i na trzecim województwo śląskie, odpowiednio dwa i osiem dziesiątych procent i trzy i siedem procent. Gorzej jest w województwie mazowieckim regionalnym osiem i dziewięć dziesiątych procent osób bezrobotnych, województwo podkarpackie osiem i siedem procent i województwo warmińsko-mazurskie osiem i trzy procent. I aż trzy istotne informacje na koniec miesiąca. trzydziestego listopada dostajemy informację od G U S na temat produktu krajowego brutto niewyrównanego sezonowo w trzecim kwartale i ten wzrósł o trzy i sześć dziesiątych procent rok do roku, a w poprzednim roku było to sześć i pół procent. Druga istotna informacja to nowy odczyt inflacyjny. I odczyt inflacyjny jest lepszy niż ostatnio, ponieważ wyniósł siedemnaście i cztery dziesiąte procent. Niemniej jednak ceny wcale nie spadają, a wręcz przeciwnie, rosną i to rosną dość szybko. Miesiąc do miesiąca wszystko podrożało o siedem dziesiątych procenta. I kolejna istotna informacja od G U S-u na temat Polski i Polaków. Dostaliśmy informację na temat liczby ludności, urodzeń żywych, zgonów, przyrostu naturalnego, małżeństw, rozwodów i salda migracji. Do tego również mamy informacje na temat ruchu naturalnego i migracji w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, podziału ludności według ekonomicznych grup wieku w wybranych latach i ludność w wieku nieprodukcyjnym na sto osób w wieku produkcyjnym. Na koniec warto zwrócić oczywiście uwagę na kursy walut. Widzimy, że złotówka umocniła się, zwłaszcza jeżeli chodzi o dolara amerykańskiego, o dwadzieścia trzy grosze. Jest to dobra dla nas wiadomość, dzięki temu inflacja może rzeczywiście spaść, bo nie będziemy kupować tak drogo gazu ziemnego czy ropy naftowej. W stosunku do euro lekka poprawa, w stosunku do franka szwajcarskiego jest to na niezmiennym poziomie i na funt szterling również niewielki zysk. Oprócz tego, że mamy dobre informacje, jeżeli chodzi o do-, o dolara, a ropę naftową kupujemy w dolarach, to ogólnie na rynku paliw też się nieco poprawiło. W ciągu całego miesiąca zmiana nastąpiła o blisko siedem procent do dołu, sześć i siedemdziesiąt jeden setnych procenta. Maksimum odnotowaliśmy siódmego listopada na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt trzy za baryłkę, czyli poniżej stu dolarów. Ani razu w tym miesiącu ropa naftowa nie przekroczyła stu dolarów na bar-, za baryłkę. Niestety nie udało się też złamać granicy osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. Najniższy poziom dwudziesty ósmy listopad osiemdziesiąt dolarów osiemdziesiąt sześć centów za baryłkę. Ceny ropy naftowej są jedne z najniższych w tym roku. Średnio w ciągu miesiąca oscylowaliśmy w granicach dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę. Niestety w najbliższym czasie może się to zmienić, ponieważ mamy spotkanie OPEC Plus na temat zmniejszenia wydobycia. Grudzień będzie jak grudzień co roku, czyli będzie to generalnie miesiąc podsumowań. Zobaczymy, czy będą jakieś istotne informacje gospodarcze.